trzydziestego marca podczas obrady Rady Powiatu Gliwickiego w Starostwie Powiatowym odbyła się wzruszająca uroczystość. Marcowa sesja wyjątkowo rozpoczęła się od podziękowań za wieloletnią współpracę dla przechodzących na emeryturę Barbary Terleckiej-Kubicus, dyrektor Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie w Gliwicach, Hanny Drozd, Powiatowego Inspektora Nadzoru Budowlanego oraz Jolanty Holeczkę, naczelnik Wydziału Komunikacji i Transportu. Uroczystości towarzyszyło wzniesienie sztandaru oraz odśpiewanie hymnu państwowego przez wszystkich obecnych na sali sesyjnej. Nie zabrakło również wielu ciepłych słów zarówno ze strony przedstawicieli samorządu powiatu gliwickiego, jak i bohaterek tej wzruszającej uroczystości.
Na dzisiejszej sesji mamy uroczyste pożegnanie trzech naczelników dużych wydziałów P C P R-u, czyli w ogóle jednostki zewnętrznej jakby naszej i wydziału też w sumie P I N B, czyli Powiatowy Inspektor Nadzoru Budowlanego, czyli też jednostka delegowana zewnętrznie, i pani naczelniczka Wydziału Komunikacji i Transportu. Wieloletnie panie z dużym doświadczeniem w jeden dzień odchodzą, stąd dzisiaj taka uroczysta sesja i takie pożegnanie troszeczkę bardziej eleganckie. Jeśli chodzi o naczelniczkę Wydziału Komunikacji i Transportu, to ona go stworzyła, nie? Więc od podstaw, od zera. Zresztą wszystkie trzy panie dokładnie tak. One, one tworzyły tutaj te wydziały, te, te jednostki i doprowadziły do tego, że one funkcjonują i znakomicie zresztą.
Dzień dzisiejszy jest taki, taki troszeczkę inny i ta sesja też jest in, inna niż każda, gdyż jest bardzo uroczysta, z wprowadzeniem sztandaru. Jest to rzadkość na naszych sesjach, ale mamy dzień szczególny, bo Rada Powiatu Gliwickiego żegna trzy osoby, które od samego początku powiatu pracowały w tym powiecie i tworzyły swoje wydziały. Jest to Wydział Komunikacji, jest to P C P R i nadzór budowlany. Są to panie, które budowały, tworzyły od podstaw i swoim autorytetem doprowadziły do tego, że te wydziały są bardzo dobrze postrzegane i odbierane przez mieszkańców. I wymyśliliśmy to w ten sposób, że ta sesja uroczysta jest jakby takim podziękowaniem i hołdem dla ich ciężkiej i długiej pracy. Przechodzą teraz na inny etap życia i z tego miejsca chciałbym także im życzyć długich, spokojnych i zdrowych lat życia.
Tegoroczne święta wielkanocne rozpoczęły się wyjątkowo słodko dla mieszkańców domów pomocy społecznej z terenu powiatu gliwickiego. Podziękowania są kierowane dla firmy Tomek z Sośnicowic, którzy zasponsorowali przepyszny poczęstunek dla podopiecznych.
W dniu dzisiejszym postanowiliśmy przekazać na cel charytatywny dla domów pomocy społecznej, w, można powiedzieć, trochę słodkości przed tymi świętami, które, które nas za parę dni czekają, nawet się w dniu dzisiejszym zaczynają, tak aby, tak aby ludzie, którzy tam mieszkają, którzy są pod stałą opieką, mogli się też trochę w tych dniach cieszyć.
Mieliśmy przed chwileczką bardzo cudowną uroczystość, mianowicie odwiedziła nas firma Tomex i jej przedstawiciele, którzy zafundowali nam mnóstwo słodkości z okazji Świąt Wielkanocnych. Tak jak wspomniałem wcześniej, zawsze jesteśmy bardzo mile otwarci na to wszystko, co państwo z zewnątrz, mówię tutaj o osobach, o firmach, nam przekazują. Jest to zawsze coś ciekawego, czy to są słodkości, czy to są inne formy rzeczowe. Nie zmienia to faktu, że wszystkie te rzeczy są przekazywane naszym podopiecznym i one dzięki temu też się bardzo cieszą z tego powodu, iż tyle ciekawych rzeczy mogą otrzymać również z zewnątrz.
siedemnastego kwietnia rozpoczęła się kwalifikacja wojskowa dla powiatu gliwickiego. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku przed Powiatową Komisją Lekarską wezwanych zostanie blisko pięćset pięćdziesiąt osób.
Poczynamy kolejny nabór, czy może to nie nabór, tylko stawkę, kwalifikację wojskową osób, młodzieży z terenu powiatu. Zaczynamy dzisiaj, za miesiąc osiemnastego marca kończymy, maja kończymy. pięćset pięćdziesiąt osób, około ponad sto osób więcej niż w ubiegłym roku. Myślę, że to wszystko prze-, przebiegnie sprawnie i, i pozytywnie. Tak się składa, że tutaj dzisiaj mój syn też był na tej kwalifikacji i mogę dosyć dokładnie powiedzieć, że, że to przeżycie jest takie, on się tak czuł, jak dostał wezwanie, jakby miał iść do wojska od, od jutra. Także to podchodzą do tego na pewno tak z przejęciem. Gdybyśmy dysponowali swoimi lokalami, byłoby to, to byłoby pewno prostsze. Musieliśmy skorzystać z uprzejmości miasta Gliwice i wynajęcia lokali, więc to jest jakieś tam utrudnienie, ale tu doświadczenie naszego pani naczelnik i całego zespołu pozwoliło to zorganizować dosyć szybko, sprawnie i ogromna pomoc też od strony wojskowej oczywiście.
Każdy młodzieniec, który ukończy dziewiętnaście lat, ma obowiązek stawienia się do takiej, do takiej kwalifikacji wojskowej. Natomiast czy on potem będzie gdzieś zainteresowany formami służby wojskowej, no to będzie to wszystko zależało od tego młodego człowieka. W tej chwili obserwujemy tendencję wzrostową zainteresowania służbą wojskową, jej różnymi formami, a tych form mamy dosyć dużo, także no nie ma jakiegoś problemu, żeby na razie nie było zainteresowania.
Kolejna edycja konkursu Młodzież zapobiega pożarom dobiegła końca. W rywalizacji wzięło udział czterdziestu jeden uczniów ze szkół podstawowych i ponadpodstawowych z całego powiatu gliwickiego, którzy konkurowali między sobą w trzech kategoriach.
Jest to eliminacje powiatowe Ogólnopolskiego Turnieju Wiedzy Pożarniczej Młodzież zapobiega pożarom. Mamy tutaj laureatów eliminacji gminnych z terenu powiatu gliwickiego, z poszczególnych gmin i te eliminacje powiatowe pozwolą nam wyłonić laureatów do eliminacji wojewódzkich, które się już odbędą w najbliższą sobotę. Pytania były, powiem, trudne, ale wiedza uczestników też była bardzo, bardzo wysoka. Świadczy o tym, że w jednej kategorii wiekowej mamy już trzecią dogrywkę, czyli wiedza zawodników jest bardzo wyrównana.
Test mniej więcej był łatwy, ale były pytania podchwytliwe.
Dużo pytań y, strzelałem, bo nie wiedziałem, ale tak to poszło dobrze.
Był trochę trudny, ale jestem dobrej myśli.
Ósmoklasisto, ucz się w powiecie gliwickim. Oferta edukacyjna powiatu gliwickiego na rok dwa tysiące dwudziesty trzeci dwa tysiące dwudziesty czwarty.
Gdybym miała wskazać taką jedną rzecz, to pewnie wskazałabym atmosferę, podejście do ucznia i taką uważność, skupieniu się właśnie na potrzebach uczniów. Organizujemy zajęcia dodatkowe, ale może powiem o jednej, o nowości, która wejdzie od tego roku. Ze względu na maturę ustną i to, że chcemy rozwijać kompetencje językowe uczniów, wprowadzamy dodatkowy, aczkolwiek obowiązkowy przedmiot zajęcia z retoryki, czyli zajęcia z pięknego wypowiadania się, mówienia. Na tych zajęciach chcemy uczyć uczniów mówienia, a przede wszystkim przygotowania się do matury ustnej.
Bardzo mi się podoba. Nauczyciele naprawdę dobrze wykonują swoją pracę. Pozytywnie jestem zaskoczony na przykład kółkami zainteresowań, w których chętnie biorę udział, między innymi teatralnym i muzycznym. Myślę, że jak ktoś w tej szkole chce rozwijać swoją pasję, to ma do tego pełne pole. No i generalnie myślę, że jest fajnie. Nauczyciele odpowiadający za te lekcje są rzeczywiście zainteresowani tym tematem, w którym nas starają się rozwinąć. Też wcześniej, jak sami mówili, się w tym rozwijali, chcieli tą pasję na nas przelać, więc naprawdę uważam, że warto w tym uczestniczyć.
Szkoła jest na pewno bardzo ciekawa. Ja osobiście jestem uczniem klasy mundurowej i bardzo pozytywnie zaskoczył mnie tutaj poziom szkolenia w tych, na tych lekcjach zawodowych z panem sierżantem Tokarzem.
Wydaje mi się, że jest to bardzo profesjonalne i szkolenia są przeprowadzane dość angażująco. Raz w roku każda klasa mundurowa wyjeżdża na poligon. Jest to czterodniowe szkolenie w terenie i często są wyjazdy na paintballe czy też strzelnice. Nie jest to, jest to szkoła, do której chce się przychodzić.
Zespół Szkół imieniem Ignacego Jana Paderewskiego w Knurowie to tak naprawdę dwie szkoły. Pierwsze liceum ogólnokształcące i technikum numer jeden. Wszystkich kandydatów do klas pierwszych zapraszamy, jak to mówią, żeby przeanalizować ofertę każdej z tych szkół odrębnie. Pierwsze liceum ogólnokształcące kształci w bardzo klasycznych kierunkach. W humanistyczno-psychologicznym, to taka nowość tegoroczna, ścisłym albo przyrodniczo-medycznym. Natomiast technikum numer jeden zaprasza do kształcenia zawodowego w czterech zawodach: technik informatyk, technik logistyk, technik organizacji turystyki albo technik ekonomista. Ja myślę, że nasz Paderek jest bardzo rozpoznawalny, że stoi za nami dobra opinia wielu, wielu poprzednich roczników absolwentów, którzy świetnie sobie radzą z dalszą edukacją i z życiem. I myślę, że ta dobra atmosfera i wysoki poziom nauczania, zaangażowanie nauczycieli to jest to, na czym nam zależy najbardziej, z czego chcielibyśmy być znani.
Podoba mi się bardzo. Uważam tą szkołę za taką bardzo jakby do ucznia, jakby to powiedzieć, taką bardzo jakby starającą się o samopoczucie indywidualne też uczniów. O, też bardzo podchodzi indywidualnie, w tym sensie do samych uczniów też pod względem edukacji. Jak to jest przedstawiane często, że szkoła to jest taka bardziej tak, taka fabryka y, trochę robienia jakby poprawnych obywateli, to jednak wydaje mi się, że ta szkoła jest akurat na tyle bardzo super, że naprawdę tutaj jest bardzo cenione podejście indywidualne i też taka, bym powiedział, konstruktywna krytyka, nie? Ja uczęszczam na przykład na chór, bardzo jakby cenię też, to jest taka możliwość do spotkania się ze znajomymi, do pośpiewania, to jest bardzo super. Są obecne też S K S-y w tej szkole. No tutaj dla bardziej wysportowanych ludzi, no ja do takich nie należę akurat. Eee, a z takich jeszcze innych, no to rozmaite jakieś kółka też, yy, no takie przedmiotowe, nie? Po prostu związane też z maturą, czy nie z maturą, na przykład z biologii.
To podoba mi się tutaj w szkole, dlatego że rzeczywiście tutaj jest takie, tak jak było wspomniane, podejście indywidualne do ucznia. Rzeczywiście nauczyciele również nie są, że tak powiem, no mściwi po prostu, że rzeczywiście są wyrozumiali, są w stanie zrozumieć sytuację, czy to dodatkowe na przykład zainteresowania ucznia, przez które opuszcza szkołę, czy również na przykład sytuację rodzinną. Więc i tutaj też nie jest w żaden sposób, nie odczułem takiego faworyzowania innych uczniów, tylko traktowanie każdego równo i sądzenie że, y, ucznia rzeczywiście po tym, jak dużo czasu i jak bardzo przykłada się do lekcji.
I bardzo, bardzo mi to odpowiada. Tutaj również mamy zapewnione wsparcie psychologiczne w szkole. Dużo jest o tym cały czas wspominane u nas, że jeżeli potrzebujemy, to są odpowiednie osoby, które będą po prostu bardzo chętne i nam po prostu pomogą w wszelakich sytuacjach, czy to zależnych, czy niezależnych od nas, ale po prostu mamy też oprócz, wiadomo, edukacji, bo mamy w szkole wsparcie psychologiczne. Ja uczęszczam na chór, bardzo lubię to robić. Pani również jest e, bardzo taka, że tak powiem, przyziemna, lub dużo z nami rozmawia. To też tak jest e, takim środkiem, można powiedzieć, do odstresowania się. E, można zapomnieć o tych nawet przykrościach czy słabościach dnia codziennego i szkolnego, które się no, pojawiają w życiu ucznia jednak. Tak dla pierwszych klas głównie, jeśli chodzi o profile szczególne, są do, dostosowane do danego profilu, czy tam zajęcia prawne, czy na przykład y, algorytmika i programowanie w pierwszych klasach występuje dla klas ścisłych. No i również są dla maturzystów dodatkowe zajęcia, czy takie kółka. Wiem, że y, koledzy, jeśli chodzi o reprezentowanie już pod względem olimpiady, to były organizowane specjalnie y, koła zainteresowań, na przykład z historii, y, które przygotowywały stricte już pod y, olimpijskie osiągnięcia, że tak.
Znajdujemy się w Zespole Szkół Zawodowych numer dwa w Knurowie. Jest to szkoła powiatowa kształcąca w wielu kierunkach. Uczniowie, którzy tutaj się znajdują, mogą kształcić się w liceum, w technikum i w szkole branżowej. Mamy tutaj liceum, profil klasa mundurowa, ratownictwo medyczne i kosmetykę i wizaż. Jeżeli chodzi o technikum, uczniowie mogą kształcić się w technikum spawalniczym, w technikum elektrycznym i w technikum mechanicznym. Szkoła branżowa, mamy tutaj kierunki i dla chłopców, i dla dziewcząt. Chłopcy mogą kształcić się w kierunkach mechanik, monter maszyn i urządzeń, elektryk oraz ślusarz, a dla żeńskiej części tutaj mamy taką ofertę klasy wielozawodowych, gdzie będzie się można kształcić w takich zawodach też jak fryzjer, cukiernik, kucharz czy sprzedawca.
Można przede wszystkim odkryć siebie, nabrać pewności siebie w codziennym życiu. Wychodzenie ze strefy komfortu jest dosyć ważne w codziennym życiu i tego się tutaj nauczymy z pewnością, co sugerują chociażby poligony, na które uczęszczamy raz w roku. Mamy ratownictwo medyczne w wymiarze dwóch godzin. Do tego zajęcia rozwijające kompetencje w wybranych służbach ratowniczych i samoobronę. Jeżeli chcecie poznać siebie, to jest to szkoła, która na to wam pozwoli.
I dążenie dalszych, rozwijanie swoich ambicji uważam, że jest ważne i studia, które już będziemy wiedzieć dosłownie, co chcemy robić. Uważam, że ten kierunek będzie idealny.
Powiem szczerze, że jeżeli ktoś jest patriotą i interesuje się bronią albo tą tematyką, to naprawdę jest to szkoła dla niego i lepiej trafić nie mogłem po prostu. Mamy organizowane wyjazdy na strzelnice, poligony raz do roku oraz zajęcia z samoobrony. Jeżeli chcecie rozwijać siebie oraz pasjonujecie się Polską oraz jakimikolwiek, w jakąkolwiek tematyką mundurową, to naprawdę zachęcam bardzo mocno.